Witajcie serdecznie. Jak myślicie, ile warta jest ludzka krzywda? Ile warte jest skrzywdzenie kobiety? 6,5 roku. Na 6,5 roku został skazany lider KOD Kapeli za handel kobietami. Handel ludźmi 6,5 roku. 13, bodajże 13 czerwca został skazany przez Sąd Okręgowy Konrad M. Co jest bardzo ważne, jest to lider KOD Kapeli, czyli Komitet... No czym jest KOD? Komitet Obrony Demokracji, tak? Więc uważam, że taki człowiek, który jest w jakiś sposób powiązany z taką organizacją, powinien być lepiej sprawdzony, przede wszystkim w momencie, kiedy zostało wszczęte postępowanie o handel żywym towarem, powinni automatycznie usunąć go z organizacji, tak? Tymczasem on był cały czas działaczem, cały czas w jakiś sposób udzielał się w organizacji KOD-u. Został skazany za bardzo poważne przestępstwo. Nie został skazany jak niektórzy politycy za jazdę po pijanemu albo za jakąś bójkę, czy jakieś obrażenie drugiego polityka. On został skazany za handel ludźmi, handel kobietami, żywym towarem. Dla mnie śmieszną karą i śmiesznym wyrokiem jest wyrok 6,5 roku pozbawienia wolności. Ten człowiek zniszczył życie młodym kobietom, Polkom, i to nie była jedna, dwie, pięć, tylko było w sumie ich 93. 93 kobiety, które ucierpiały fizycznie, psychicznie. Obiecywał im pracę hostessy, która będzie reklamować napoje alkoholowe, tak? A w rzeczywistości po prostu je wywiózł do bordelu. I teraz tak, jak cały proceder wyglądał? Firmy, które współpracowały z Konradem M., werbowały kandydatki. Co się od dziewczyn wymagało? Od dziewczyn wymagano, żeby były w odpowiednim wieku, czyli w wieku od 18 do 30 lat, żeby dobrze się prezentowały, nie musiały znać języka ani greckiego, ani włoskiego, bo właśnie do tych krajów zostały dziewczyny wywiezione. Żądano od nich tylko zdjęć twarzy oraz sylwetki, by można było je wstępnie zweryfikować, tak?
Kobiety, które przeszły w jakimś stopniu pomyślnie weryfikację, zapraszane były na jednodniowe szkolenie do Warszawy. I tam zostały nauczone kilka słów po włosku lub po grecku. To jest jak dla mnie <laughs> śmieszne. Do czego dziewczyny zmuszono podczas podpisania umowy? Do podpisania weksli. Co tutaj już powinna się im zapalić żaróweczka i czerwone światło, tak? Wyjeżdżam za granicę, nie są pokrywane żadne koszty przez pracodawcę, bo dziewczyny same sobie zapłaciły za przejazd. Do końca wymagane było od nich, żeby miały swoją elegancką odzież, tak? No i co się dzieje na miejscu? Dziewczyny są wywożone do Grecji, do Włoch. Zderzenie ze ścianą, no bo co się dzieje? No, marzenia, tak? Fajna praca, poznam dużo ludzi, miejsca, będę zwiedzać, będę pracować, będę mieć pieniążki, tak? A tu nagle okazuje się, że one trafiają do burdelu. W sumie było tych dziewczyn 93. Ci członkowie tej grupy zorganizowanej przestępczej, no bo to nie był tylko jeden człowiek, to nie był tylko ten Konrad M. W sumie było 15 ludzi oskarżonych o cały proceder, tak? Członkowie tej grupy za pracę jednej kobiety rzekomo otrzymywali 10 euro dziennie, tak? Co daje jakieś 300 euro miesięcznie. Dla mnie to jest bzdura totalna. Wątpię w to, żeby to były tak niskie koszty, nie urażając tych dziewczyn. No bo jeżeli wywozi się dziewczynę za granicę do burdelu, żeby świadczyła usługi erotyczne, nie są to takie kwoty. Teraz pytanie, dlaczego te dziewczyny, dlaczego te kobiety nie zgłosiły się na policję i po prostu nie zgłosiły tego, że zmuszone były do prostytucji, do, powiedzmy sobie otwarcie, do niewolnictwa. Ja myślę, że tutaj główną przyczyną był brak języka, brak znajomości języka, tak? I myślę, że jeżeli ktoś pracuje w takiej szajce przestępczej, to nie zostawi sobie od tak tych kobiet, żeby one sobie po prostu wyszły gdzieś na miasto i mogły gdzieś coś komuś powiedzieć, żeby ktoś się dowiedział, tym bardziej policja czy konsulat. Ja myślę, że one były dobrze pilnowane i po prostu to było wszystko tak zorganizowane, żeby były przetrzymywane w jednym miejscu. No. Ja kiedyś oglądałam taki film właśnie, w którym pokazywano krok po kroku, Jak się łamie wolną wolę takiej kobiety, która jest sprzedana, no bo ona jest sprzedana w tym momencie, tak i te Polki też były sprzedane. Niszczy się psychikę takiej kobiety, zastrasza się, wygraża się tym, że rodzina się dowie, że wszyscy się dowiedzą, tak? Druga sprawa, te weksle, które podpisały. Oni mogli sobie napisać dowolną kwotę, mogła być to kwota, nie wiem, 100 tysięcy euro, a w momencie, kiedy podpisała jedna, druga, trzecia, piąta dziewczyna ten weksel, tak niestety, ale ten weksel musi zapłacić, nawet jeżeli wypisany został przez przestępcę. I teraz słuchajcie. Proces w tej sprawie rozpoczął się w sierpniu w 2011 roku. Mamy 2017 rok. To jest straszne. Tyle lat ciągnie się sprawa. Sam wyrok, jaki dostał Konrad M. i ludzie, którzy byli w tej grupie zorganizowanej, przestępczej, to są takie śmieszne wyroki. On dostał 6,5 roku. Następni dostali 5 lat, 4 lata, 3 lata, 3 lata, 6 miesięcy. W sumie 8 osób oskarżonych usłyszało wyroki tylko od roku do 2 lat pozbawienia wolności. Dozory kuratora, grzywny. Ja myślę, że to są stanowczo za niskie wyroki. No bo jeżeli jakiś człowiek pójdzie do sklepu i ukradnie przysłowiowo bułkę, tak? Chleb, bułkę, coś do jedzenia, no bo ma dzieci głodne w domu. Ten człowiek dostanie 2 lata. Czyli można zrobić komuś krzywdę. I nie mówimy tutaj o małej ilości ludzi. Mówimy tutaj o 93 kobietach i to są 93 kobiety, które oficjalnie zgłosiły się na policję i o których my wiemy, tak? Ale ile tych kobiet się nie zgłosiło na policję? Ile kobiet mogło być wykorzystanych? Ja myślę, że dużo więcej, że po prostu wstyd. Po prostu nie chciały zeznawać te kobiety. Nie chcą o tym mówić, chcą zapomnieć. Dla mnie to jest straszny wyrok. Tym bardziej, że to jest osoba, która jest w jakimś stopniu powiązana z Komitetem Obrony Demokracji. Nawet jeżeli to jest jakiś grajek na fujarce, który gra, tylko śpiewa, nie wiem, jest gdzieś na jakichś demonstracjach i tak dalej. Nieważne, powinni go od razu usunąć. Od razu, ze startu.
Toczy się proces, dziękujemy, do widzenia, out, nie ma. Pierwsza instancja, teraz co, odwoła się w drugiej, no bo się nie przyznaje do winy, tak? Stanowczo za niski wyrok. No i słuchajcie, jak wiecie, na YouTube została wprowadzona ogólna cenzura. Coraz więcej filmów, które poruszają jakieś takie tematy tabu. W sensie poruszają tematy na przykład islamu, wojny, zamachów terrorystycznych, właśnie takich no niewygodnych tematów. Niestety, ale mają wyłączoną monetyzację i twórcy mali czy więksi, czy nawet taki mały twórca jak ja, tak? Niestety, ale nie mogę zarabiać na tego typu filmach, więc jeżeli macie ochotę i chcecie wesprzeć moją działalność, choć od niedawna nakręcam vlogi, mam nadzieję, że Wam się moja twórczość w jakimś sensie podoba i po prostu popieracie mnie. I gdybyście chcieli wspomóc w jakiś sposób moją działalność, także w opisie macie. Dzięki temu mogę tworzyć, tak. To nie jest tak, że ja żebrzę o pieniądze, to jest dobrowolne. Jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej może jakieś drobne kwoty. Jeżeli Wam się film podobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, udostępnić, no bo jest mało jeszcze materiałów na ten temat. Z tego co wiem, tylko jeden youtuber nagrał film na ten temat. Ludzie się po prostu boją, tak? Mają konta, na których chcą zarabiać pieniążki, a takie filmy są niewygodne. Takie informacje są niewygodne. Więc raczej będą nagrywać pranki, jakieś śmieszne filmy, neutralne filmy. No dobrze, czyli tak, podobało się, zostaw lajka, udostępnij film, zostaw subskrypcję. Do zobaczenia, dziękuję.